Cześć wszystkim!
<laughs>
Wow!
Frajer!
Hej, stój!
Co tu się dzieje?
O rany!
Co, Luna?
To nie ja, to ten psotnik!
Mam dla ciebie zadanie. Złapiesz go. Wierzę w ciebie.
Naprawdę? Zgoda! Chowaj się ile chcesz i tak cię znajdę. Tutaj nic.
Gdzie to było? Jaki fotogeniczny! Ale tak będzie wyglądało o wiele lepiej. <laughs> A oto kolejne płótno. <laughs> Załatwione. Narka, frajerzy.
Co to było? O rety! Jak mogłam tego nie zauważyć? Kto to zrobił? Hej! To ty! Obudź się! Huh? Co? Co ja zrobiłam? O nie!
<laughs>
Znowu ten szyderczy śmiech. Jestem potworem! Oczywiście to nie ona.
To była tylko rozgrzewka. Mam w planie ciekawsze rzeczy. Gołąbkowy pączek. W czekoladzie. Wygląda kusząco. Dodam coś jeszcze na zachętę. <laughs> To was nauczy, żeby nie oceniać książki po okładce. Pachnie tak ładnie, że sam bym chętnie zjadł. <laughs> Zostawię to tutaj. Dobra robota. O, idzie Luna.
Dorwę cię! To dla mnie? Jak miło! Trochę to podejrzane, ale... Pachnie ładnie. Smakuje jeszcze lepiej. Zaryzykuję. Huh? Co to takiego? Gąbka? Fuj!
<laughs> Dałaś się nabrać.
Och, to ty!
Ups.
Nie ruszaj się!
<laughs> Nigdy mnie nie złapiesz.
Stój!
Nie ma mowy. <laughs>
Jest za szybki. Muszę go przechytrzyć.
Już wiem. Nie tak szybko, mam cię.
Ups.
Do szkolnego aresztu. Ha, ha, ha. Ups, nie te. Te będą dobre. Co? Gdzie on się podział? Znów mi się wymknął. Przepraszam, widziałeś go?
<laughs> Nie.
Hej, widziałeś go?
Nie.
Kurczę.
Hej.
A?
Chodź, chodź na tu.
Wiesz, kto on jest?
Pewnie, ale kwestia zapłaty.
Co za materialista. Co powiesz na to?
Wow, jak najbardziej.
Proszę bardzo.
Narysuję ci go.
Kto to może być?
Zrobione.
Dzięki. Co? Chyba sobie żartujesz. Powiedziałeś, że go znasz, więc gadaj.
W porządku.
O! To niemożliwe.
Jak idzie? Dorwałaś go?
Niestety nie.
Próbuj dalej.
Jaja sobie robisz. To ty jesteś pranksterem.
To nie ja, przysięgam.
Gdzie moje kajdanki?
Tego szukasz?
Tak, dziękuję. Chwileczkę.
Ale z ciebie ofiara.
Gdzie on jest?
Może to ja, co?
Chyba się obraził. Uff. Czas na lunch. Zgłodniałam od tego biegania. Potrzebuję dawki kalorii. I jeszcze coś do picia.
Zafunduję ci niezapomniany lunch. Hot dog lekki jak powietrze. <laughs> Smacznego!
Dobra, mam picie.
<laughs>
Wreszcie. Coś dziwnie pachnie. Przyjrzę się bliżej.
Zaraz zje. <laughs> I jeszcze jedna mała niespodzianka. Padnie przy otwarciu.
Wiedziałam, balonik. Przynajmniej mam jeszcze kolę. Niezła próba, łobuzie. Przejrzałam cię. Zapłacisz za to.
<laughs> Ciekawe, jak zareaguje na węża. Ten portret. Muszę go zniszczyć.
Dorwę go. Ale najpierw...
Co? Mam dosyć tych wygłupów. Hej, jakiś ślad. To on zostawił? Zobaczmy, dokąd prowadzi. Jeszcze kilka tutaj. Chyba zebrałam wszystkie. Ale co to właściwie jest? Dyrektor? Niemożliwe! Nie wierzę w to! Hej! A to co? Arsenał psotnika? O nie!
No proszę.
Huh?
W końcu rozwiązałaś zagadkę.
Co? O, musiałam się pomylić.
Pozostało mi tylko jedno.
O. <laughs>
Czyli pogratulować ci!
Udało ci się!
Hurra!
Gratulacje, Luna, jesteś najlepszym szeryfem w szkole.
O rety! Bardzo dziękuję! Something in the way, yeah. Ja jestem prawem. Mówcie mi. Szeryf Luna. Huh? Co? Co jest?
Mówcie mi szeryf Luna. Odbiło jej? <laughs>
Kanalie, do aresztu szkolnego.
<clears throat> Ona jest tu prawem.
Ha, jeszcze chcecie pożartować?
Nie, przepraszamy.
<laughs> Tylko nie areszt szkolny. Dzięki. <laughs> Żadnego śmieciowego jedzenia. W szkole nie wolno jeść chipsów. Gdzie jej się tak spieszy? Niedoczekanie. Nie uciekniesz przed długim ramieniem sprawiedliwości. Nie biega się po korytarzach. Zakaz prokreacji na terenie szkoły. Całować też nie wolno. <laughs> Teraz dopiero wygląda interesująco. <laughs> Potrzymaj. Flomaster? O!
Kto to zrobił? O, złapano na gorącym uczynku.
Nie, ktoś mnie wrobił.
Wzywam szeryfa do głównego korytarza. Sytuacja awaryjna. Powtarzam, mamy sytuację awaryjną.
Co to za zbiorowisko?
Hej, to pani władza!
Przybyłam, zobaczyłam i poznam prawdę.
Nie.
Nie! To niewątpliwie narzędzie zbrodni. Zapakować do zbadania. A teraz? Przyznaj się, czy to twoja sprawka? Przysięgam, że jestem niewinna. Jasne, wszyscy tak mówią. Ach, zaraz się przekonamy.
Nie, zostałam wrobiona!
Niezawodny wykrywacz kłamstw. Aha, przyspieszony puls.
Co? Sprawiedliwości stanie się zadość. Powiedzcie, że to ukryta kamera. <laughs> Zbrodnia nie popłaca. <laughs> Chwilka. Wszystko tam w porządku? Hej, mówię do ciebie! O jednego kebaba za dużo. Kończysz już? Co się tam dzieje? Szeryfie! Szeryfie! Pomocy! Prankster znów zaatakował! Ech. No to do dzieła. Materiał dowodowy. Do laboratorium. A teraz obejrzę dokładniej miejsce zbrodni. Co my tu mamy? Aha! Kolejna poszlaka. Czasami niestety trzeba ubrudzić sobie ręce. Nie ma wyjścia. Ugh. O! Czyżby? To nie są odchody. Pralnia kryje wiele sekretów. To będzie chwilowo moja baza operacyjna. Mopa i mioteł nie potrzebuję. To zasłonimy. Widziałam to na filmach, choć nie wiem, czy to właściwie pomocne. I gotowe. Niech no się przyjrzy całej sprawie. No, no, no. Dramatyczna pauza. Zaczynamy. A? Pierwszy podejrzany, ale w damskiej toalecie? Nie śmiałby, chyba. Póki co mu odpuszczę. Leo jest facetem, z tego co wiem. Ten przystojniak też zwolniony z podejrzeń. Małpek tak samo. Ani słowa. Myślenie spala dużo kalorii. Wnioski? To nie mogła być Dorothy. Ani ta dziewczyna, chociaż nawet jej nie znam. Zostaje mi zatem ból pleców. Kolejny kubek pusty? Potrzebuję energii. Skoncentruj się, Luna. To jest trójka podejrzanych. Spośród nich najbardziej praw... A co? Muszę się zdrzemnąć.
Mommy don't know daddy's on his job, doing something sanitary.
Du, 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 pa, du, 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 o, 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 o. O, o, o. Co robisz w moim zakątku?
Auć! Ups.
Nick Offerman byłby dumny z takich wąsów. Jak tam, moja droga? Też cię kocham.
Ja za to kocham pranki! Ha! Po to żyję! Ten będzie zaje fajny! <laughs> Prawie jak Spider-Man! Uhu! Papierowy deszcz! Aha! Złapałeś kapcia? Co za pech! Aha! O, dyrektor wraca!
Ten banan zna niezłe dowcipy. <laughs> Co za komediant.
A teraz najlepsza część!
Taka ładna pogoda na przejażdżkę rowerem. Ha.
Ups, muszę się zamaskować!
Przestałeś być zabawny. Precz z tobą. 3 punkty.
Fuj! O, następnym razem! Do widzenia! O, co się tu stało? La, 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 droga wolna. <laughs> Może powinnam jeść więcej bananów. Wow, au! O, aha, udało mi się! <laughs> Witam wszystkich uczniów. Tu wasz <clears throat> ogłoszenie na dziś.
<clears throat>
No? Jakoś dziwnie brzmi.
Może jest przeziębiony.
Ogłoszenia na dziś. <clears throat> Witam wszystkich uczniów. Jako dyrektor mam dla was dzisiaj ważny komunikat. Od tej pory nie ma żadnych zajęć i żadnych reguł. Możecie iść do domu. Ha, ha!
Co?
Jej!
Anarchia!
Anarchia!
Jej!
Woohoo! Zniszczyć szkołę! <laughs> Yeah!
Jej! Gdzie ona jest? Spóźniłam się. Ach. A? Co tu się dzieje? Ha?
Nie bój się.
Wszyscy nagle powariowali. Myślałam, że mnie stratują.
Już dobrze.
Pomożesz mi?
Tak, weź kamerę. Razem poradzimy sobie z tym całym bałaganem. Chodź. To moja baza operacyjna.
Wow! Wow!
Zaparzę kawy.
<laughs>
Całkiem dobrze wyszłam na tym zdjęciu. O. <laughs> Tej małpce źle patrzy z oczu. <laughs> Wszystko w porządku? Kawa nie jest aż taka zła. Co? Fakt, że małpy to znani żartownisie.
Ale mam dzisiaj fazę, a w pustej szkole mogę robić, co mi się żywnie podoba. Ketchup, najlepszy przyjaciel prankstera. Jeden z głowy. Aha. Poduszka pierdziawka to klasyk. <laughs> Zupełnie jak Maja po obiedzie. To jeden z moich ulubionych trików. <laughs> Pan Peterson lubi kawę. <laughs> Więc dostanie kawę. Z dużą ilością pianki. I nawet posypką. Nie będzie się mógł powstrzymać.
O! O! Zachowuj się, jakbym powiedziała coś śmiesznego.
Tak.
O! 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 Co to ma być?
O! <laughs> Poczęstuję się. <laughs> Wszystko zgodnie z planem.
O, pychota!
Hej, cisza tam. Kawa, czemu nie? Szeryf!
Ups, czas na mnie! Co? Co tu się stało? A? A? Grace, to ty jesteś pranksterem?
Tak jest, ale nigdy mnie nie złapiesz.
O? Dorwę cię!
Wow! Prawie jak na filmie akcji. <laughs>
Ma niezłą kondycję. Jakby tu... Nie mam przy sobie. O! Standardowe wyposażenie policji. To moja ostatnia szansa. Ha? Cel namierzony.
Haj-ja!
Troszkę na lewo? Tak jest.
O! Pączek? <laughs> To twoja tajna broń?
Zaraz zobaczysz.
Żegnaj, glino! <laughs> Wow!
Auć! Mam cię! Czekałam na tę chwilę. Nie. Po raz ostatni. Dlaczego to zrobiłaś? Nic ze mnie nie wyciśniesz! Ach, jak mam ją złamać? Ha?
Nie mam żadnych przyjaciół, cała szkoła mnie nienawidzi. Nigdy nie będę popularna. Nikt mnie nie lubi, mam słabe oceny i nikt we mnie nie wierzy.
No dobrze. Ach, nikt w ciebie nie wierzy. Przegrywasz kolejne rundy z życiem. Zamiast rozpatrywać porażki, pamiętaj o swoich marzeniach.
Tak!
Dzień po dniu powtarzaj sobie. Nie spocznę, dopóki nie wygram.
Dopóki nie wygram!
To co, chcesz być moim zastępcą?
O, no pewnie! Whoop, whoop! That's the sound of the police! Obserwujemy cię!
Mhm. Slay sis!
Wow!
Mm.
Pięknie.
Jeszcze pończochy. Wow, ale z nas pankówy.
Wow!
<laughs> Idziesz na randkę, siostra? Łap!
Ognia!
<laughs>
Mam najlepszą stylówkę w tej budzie.
O, no nie!
Co? Kopiujesz mnie?
Nie, to ty kopiujesz mnie!
Nie!
Pożałujesz!
<laughs> Skucha, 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 skucha.
No nie!
<laughs>
Nie wierzę!
Tak! <laughs> Nie zadzieraj ze mną.
Pozerka! <laughs> Co?
Nie!
Wyglądasz jak ja!
Nie, to ty wyglądasz jak ja.
Wow!
Wow, jak bliźniaczki!
Jak bliźniaczki! <laughs> Tom, Rachel, Chloe! Wszyscy moi przyjaciele! To będzie super dzień!
Puk, puk, odmieńcy. Przyszła Harley Quinn. Tak. <laughs> Hej, frajerzy. <laughs> Na co się gapisz?
Uczę się odpowiedzi.
<laughs> Kujonka, mam nadzieję, że je znasz.
Śmieci. Tak lepiej. Wow, co to za jeden? O, jaki piękny.
O, hej.
Hej, dokąd idziesz?
Siema, stary.
Siema, co tam?
Faceci.
Luna, Luna, patrz, mam dla ciebie liścik.
Wow! O matko!
Patrz.
Kocha mnie! O, to słodkie!
To bierzemy ślub?
Aha, tak!
Fajnie.
Fajnie!
Jest idealny.
Zagadaj do niego.
Ale ja nie wiem. Co dalej?
Uśmiech.
Jasne.
Hej, chciałbyś się kiedyś umówić?
O? Jasne. A? O, sorki, muszę lecieć.
Okej, pa.
A? Pożałuję.
Nie, stop.
Nikt mi nie będzie kradł chłopaka.
No.
Patrz, jak używam kija.
Dziwna.
On jest mój. Ups, masz zawiązane sznurówki. Tak lepiej, nie?
O!
Nie!
Ochyda.
Ej, pobawisz się ze mną?
Okej.
O! Pobawmy się razem!
No dobrze, to kto mi odpowie, ile to jest 2 plus 2?
Wiem, wiem, wiem!
Ja wiem.
Nie, ja powiem, ja! Ja, proszę, ja, ja! Ja, ja! Harley, odpowiedz!
<laughs> Co?
Jesteśmy przy prawie Hooka. Jaki jest na nie wzór?
Nie wiem. Jest tu 20 innych osób.
O!
Czemu mnie pani pyta? Gdzie są wszyscy? Serio? Aha, tak.
O, patrz! Moja pierwsza piątka!
Chwileczkę, co mówiłaś? Wow, rysunek taty. Jesteś bardzo utalentowaną dziewczynką.
Super!
Najlepsza malarka.
Wow! Dziękuję, dziękuję, dziękuję! Dzięki, mamo!
O, jestem dumna. He? Jak ci poszedł test, Harley?
Rany.
Hej, mamo, ja wytłumaczę. Daj mi to. Co?
Nauczyciel to dzban.
<laughs> Zabawne. Pała? Zacznij w końcu się uczyć. Nie, mamo, proszę. Co? Mam to wszystko przeczytać?
Mam dużo pracy!
Niedługo wracam. Bądźcie grzeczne. E równa się mc kwadrat.
Super!
Stolicą Francji jest Paryż.
Wow!
Cezar to nie sałatka? Ciekawe.
To mamusia! Już! Jestem od ciebie szybsza!
To nie fair! Nie muszę się uczyć!
<laughs> Jej!
Auć!
Auć!
Super!
Dzieci, czas do domu.
Nie chcemy iść do domu. Hej, pochillujemy?
Właśnie miałam to proponować.
Nice.
Ekstra.